No to pod te misie. Hej.
Shall we begin? Let's begin now.
No dzień dobry, dzień dobry, jest szósta piętnaście, wyjeżdżamy tutaj właśnie z chłopakami. Pan Tate, pan Marek, proszę się uśmiechnąć. Tak zwana kuna. I jedziemy. Szkoda czasu. Yamahuru załadowany do samego pełna. Jest, jest. Podstawa to apteczka. A w niej oczywiście co? Woda i kondony? Nie, normalna apteczka. Dobra, pozdrawiam, jedziemy dalej. Dopiero wyruszamy sobie. <laughs>
Soul.
I tak, moi mili, godzina dziesiąta. Jesteśmy tutaj już na granicy słowackiej. Pan Miron, pan Marek z pokłonami legalnymi. Droga mija bardzo szybko i przyjemnie. No i co, jedziemy zaraz dalej. Jeszcze mamy... Ile jeszcze mamy do celu? trzysta dwadzieścia? trzysta? Około trzysta kilometrów. Na razie mamy zrobione dwieście pięćdziesiąt. Czasu przejechane, jak widzieliście, trzy godziny. Będę nagrywał dalej. E, dobra, mamy chwilę postoju. Jesteśmy przy restauracji e, Lietadlo. Generalnie oni sprowadzili tu polewa. Polew wyglądu.
Można ponoć coś tam zjeść. I tu jest polska kuna, a nie, sorry, Kuban. <laughs> I tu pan Miron. Robimy chwilkę przerwy i zaraz jedziemy dalej. Pogoda jest piękna, mamy trzydzieści stopni i trasa nam bardzo dobrze idzie.
I tutaj pewna świecka tradycja. W Yamahuru wszystkie śrubki sprawdzone, ale jebnął chyba akumulator. Albo coś innego.
E, szybkie nagranie, ponieważ y, oczywiście mamy postój. Tym razem znowu Yamahuru nie zawiodło.
<laughs>
Znowu znalazło sobie następną y, przyczynę, żeby stać.
No, no nie. No.
Ale na familię spotkaliśmy, nie?
No.
Ile było tych kolegów? Jabłka, jabłka, ciapka.
dwadzieścia.
<laughs> No i generalnie
Ale dobrze poszło, bo tylko gumę do życia.
No, tylko nam ukradli gumę.
Generalnie albo będzie to regulator napięcia, albo alternator. Panowie mi tutaj ładują bateryjku, bo mi motor nie nabija bateryjku.
Nie nabił.
No, a kolega za półtorej godzinku powiedział, żeby do niego podjechać, on zobaczy, bo on ma taki regulator napięciu.
I nie takie rzeczy robią z Yamaha.
I nie takie rzeczy robił z Yamahuru.
No.
Także pozdrawiamy, na razie się śmiejemy, później będziemy płakać. <laughs> Papa. Także jak wiecie, jaka jest sytuacja, jesteśmy na Słowacji. Padł mi w tym Yamahuru moim najlepszym. Proszę bardzo. Jest oparty. Będziemy przystępować do odkręcania dekla. Tu Marek się <laughs> objadał tymi, co, co to, jabłka są, tak?
Tomaty my dostali, nie? To ma takie.
Jabłka słowackie, no. Także yy, my będziemy sobie tu kręcić. Marek będzie sobie jadł, a Miron jedzie. I cała reszta ludzi zaangażowanych w wykręcenie części z Yamahuru od Ili jadą już na Bytom. Także dziękuję wszystkim bardzo, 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 bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że to jeszcze dzisiaj się uda opanować ze wszystkim
I jeszcze będziemy pić browara w Rumunii.
i że jeszcze właśnie wypijemy tego browara jeszcze dzisiaj w tej Rumunii i na przekór wszystkiego złego postaramy się to wam udowodnić, że tak będzie.
I przywieziemy wam misie.
Hej! I mi się będą.
I małe misie wam przywieziemy, nie?
Także trzymajcie kciuki, lecimy z tematem, znaczy no my będziemy tu rozkręcać, a Miron pojechał.
Yy, nie udało nam się dojechać <laughs> na tę Rumunię.
No.
Generalnie nie mamy nawet yy, alternatora. Jutro chłopaki nam to ogarną. A dziś Patriot. Prawda? Tu jest Kuna.
O, jakie piękne.
Pa, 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 Patriot. To pokaż te swoje włości. Wszystko na czuja, na dotyk. Ładnie jeszcze pachnie.
Mm, jakąś starą babą.
No. Kurwa, jakbyśmy my lepiej pachnieli.
No, jest
O. No, także tak się skończył dzisiejszy wypad. Mieliśmy nadzieję, że pójdzie nam lepiej, ale będziemy mieli co z czego się śmiać i o czym dyskutować przez resztę podróży jutro, jak dojdziemy w końcu na tę Rumunię i te misie będziemy denerwować trzy razy bardziej.
A, jutro będziemy, jutro będziemy w Rumunii.
<laughs> No pozdrawiam.
No, fajnie się bawicie, chłopaki, fajnie. Ale ja też nie mam najgorzej. Trafiło mi się fajne spanie w Nowym Sączu. Bardzo fajni ludzie. W ogóle polecam, nazywa się to Rowerowy Fan, Nowy Sącz. Właśnie jest burza za oknem, ale moto schowane do garażu, więc elegancko. Nie mam żadnych rzeczy przy sobie oprócz tych, w których dzisiaj jechałem, bo zostawili, znaczy zostawiłem je tam, bo myślałem, że będę wracał przecież. Ale też, kurna, trochę mam stracha, bo w jakimś garażu są u jakiegoś gościa. Więc mam nadzieję, <laughs> że jeszcze tam będą jutro. No, a tutaj miejscowa zajebista. Łazienka cała wyposażona, nawet pani mi poszukała szczoteczki do zębów. Więc super. Także jutro walczymy dalej. I mam nadzieję, że lecimy dalej. Że trzeba będzie tą rumuńską kunę przeatakować. Trzymajcie się.
No i walimy po szklanie.
Po szklanie na F jeden, rozkurczowy.
Rozchodniaczka. Dojechaliśmy do Nowego Sącza. Yy, padało bardzo dużo. Przekładaliśmy bateryjku, bo bateryjku padało. I teraz po prostu przyszliśmy zjeść coś. Mamy ogarnięty nocleg. Yy, alternator jest zamówiony. Jest już yy, w sortowni. I leci tutaj do Nowego Sącza. Mam nadzieję, że jutro to rano na krawężniku wstawimy. I uderzymy z powrotem w trasę docelową, którą mieliśmy dojechać, nie? Także pozdrawiam wszystkich ładnie i serdecznie dziękuję wszystkim za pomoc, którzy przyjechali, zjechali się i próbowali to reanimować i aktywować, żeby moje Yamahuru na Słowacji działało. Hej! <laughs> Ty, jesteśmy na hostelu, a padaj to D J Alligator. Shake the ass, shake the ass!
Obie dobre kępy.
I tak to się dzieje, no. Póki co humory sprzyjają, bo jutro ma przyjść e, alternator, a jutro będzie rozpacz, bo nie przyjdzie. <laughs> Nie, przyjdzie, przyjdzie, ale wsadzimy. Ja ci powiedział, majzel, młotek i lecimy. Cegłówką podeprzemy i kleimy, to będzie działać. Tu będziemy w garażu kleić, to elegancko będzie wszystko git. Także trzymaj tak kciuki. Hej!
A tutaj prezentujemy Państwu urządzenie rozpraszające pierdy Majka. Wentylatorek na full speeda wali pod kocyk i zawiewa do góry. Tutaj idzie pięknie pod ten i się gdzieś gubi.
W tych lampach.
W tych lampach. Jak tam, boski Adonisie, obudziłeś się?
Jeszcze wstaję, kawkę bym prosił.
Dobrze.
Jademy?
Będzie kawka boskia.
No naturalnie.
Boski Pedro, boski Marku.
Naturalnie. To są kurwa same aksamitne ciała.
Proszę, proszę, zobaczymy, jeszcze pokażemy, jakie mamy porządek tutaj. Tu proszę. Dobrze jest. Tutaj wczoraj były rozgrywki, jakieś tam orzeszki, piwko.
Tu ktoś nam podciekł jakieś flaszku.
No, a to nie nasze jest.
To nie jest nasze.
To nie jest nasze. A tu kakakaski. To się dzisiaj przyda niestety.
No to jest pokój muzyczny, bo był do capoeiry.
<laughs> To jest pokój muzyczny. Dobra, to tyle.
Jak widzicie, jesteśmy pod Moto Prestige. Generalnie chłopaki stanęli na wysokości zadania. Szczególnie pan Baton. Wymienił nam to. Zrobiliśmy wszystko tak ładnie, jest sprawdzone, ładowanie jest. Generalnie pogody nie ma, ale dalej wam udowodnimy, że będziemy wkurwiać te misie w Rumunii. Mimo tego deszczu, mimo wszystkiego pojedziemy tam, opanujemy wszystko. Jestem bardzo zadowolony. Yy, przesyłka doszła ekstremalnie szybko, bo zamówiliśmy ją o piętnastej z nadmorza. Dzisiaj o dziewiątej rano była tutaj. Także nic, tylko teraz wsiadać na koń, mimo że tej pogody nie ma, ale jedziemy, bo no teraz jest pięknie. Teraz tylko przygoda trwaj. Dziękuję wszystkim, którzy pomagali w tym przedsięwzięciu, żeby uratować moje Yamahuru, żeby dotrwało tam do, do Rumunii. Także dzięki, trzymajcie się i nagrywamy następny filmik już w następnym kraju. Ciao, ciao. I Moto Prestige, elegancko. I jedziemy dalej.